Andrzej Kohut, witam serdecznie w podcaście po amerykańsku w takiej edycji majówkowej, ale to wcale nie znaczy, że niepoważnej. Będzie o wydarzeniach, które mają spore znaczenie dla Stanów Zjednoczonych. W ostatnich tygodniach po pierwsze stacja Fox News poszła na ugodę z firmą Dominion Voting System, czego początkowo nikt się nie spodziewał. Po drugie, ze stacji Fox News zniknęła jej największa gwiazda, czyli Tucker Carlson. Czy to jest jakiś powiew zmian? Co się właściwie dzieje w prawicowych mediach w Stanach Zjednoczonych? Czas na ten właśnie majówkowy odcinek. Zapraszam do słuchania. Na wstępie chciałem zastrzec, że niektórzy z Was mogli już słyszeć moje wypowiedzi na ten temat. Udzielałem wywiadów chociażby w Tok F M czy w Polskim Radiu właśnie w temacie Fox News i Tuckera Carlsona, ale i tak zapraszam Was do wysłuchania tego odcinka, bo być może pojawi się w nim coś, co nie zmieściło się w tamtych wywiadach. No i jeszcze na wstępie od razu też przypominam o mojej książce Ameryka Dom Podzielony. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, link zostawiam w opisie. W książce również sporo było o roli politycznej Fox News w ostatnich latach, tym bardziej w związku z tym odcinkiem warto do tej pozycji zerknąć. Ameryka Dom Podzielony, link w opisie tego odcinka. A przechodząc już do głównego tematu, o którym dzisiaj chciałem mówić. Dominion Voting System to był bohater negatywny przynajmniej dla tej prawicowej części amerykańskiej publiczności wyborów w dwa tysiące dwudziestym roku. Tych spiskowych teorii wtedy, które zostały zapoczątkowane przez Donalda Trumpa, mówiącego o tym, że wybory zostały sfałszowane, było całe mnóstwo. Oczywiście słyszeliśmy o tym, że martwi głosowali, że dopisywano jakieś głosy, że dopychano je do urny w ramach głosowania korespondencyjnego, że donoszono ciemną nocą jakieś kartony z nielegalnie oddanymi głosami. To wszystko oczywiście okazało się nieprawdziwe. Ale problem z tamtymi rzekomymi nadużyciami był też taki, że ich skala nie była aż tak duża, by mówić o tym, że całe wybory zostały sfałszowane. Trochę inaczej wyglądała sprawa z firmą Dominion Voting System, firmą, która dostarcza maszyny do głosowania w części amerykańskich stanów, bo gdyby rzeczywiście okazało się, że te maszyny w jakiś sposób fałszowały rezultaty, to rzeczywiście moglibyśmy mówić o skali pozwalającej na zmianę ostatecznego rezultatu wyborów. Oczywiście, przypominam po raz kolejny, niczego takiego udowodnić się nie udało. Ale wtedy słuchaliśmy o tym bardzo dużo. Ja sam pamiętam, że w niektórych stacjach radiowych czy telewizyjnych byłem pytany o O to, czy te zarzuty w ogóle są prawdopodobne, czy rzeczywiście wybory w Stanach Zjednoczonych zostały sfałszowane. Wtedy również wydawało mi się to kompletnie nieprawdopodobne. Późniejsze doniesienia to wszystko potwierdziły, ale te teorie rzeczywiście były wówczas bardzo rozpowszechnione. Mówiło się o tym, że firma Dominion jest powiązana z rodziną Clintonów, że została założona przez Hugo Chaveza w Wenezueli i właśnie to Wenezuela stara się odkręcić rezultat wyborów w Stanach Zjednoczonych, że firma ma powiązania z Antifą i oczywiście skrajną lewicą. Wszystko to były absolutne bzdury, ale dla firmy Dominion oznaczały poważne problemy, oznaczały trudności w negocjowaniu nowych kontraktów, oznaczały też groźby dla pracowników tej firmy. I teraz, skąd w całej sprawie wziął się Fox News? Otóż Fox News miał bardzo poważny problem zaraz po wyborach dwa tysiące dwudziestego roku, ponieważ ktoś w Foxie zdecydował, że stacja jako pierwsza w Stanach Zjednoczonych poda, że to Joe Biden wygrał w Arizonie. To było wtedy absolutnie kluczowe wydarzenie, ponieważ zwycięstwo Joe Bidena w Arizonie oznaczałoby wówczas, że wygrał całe wybory i to Donald Trump je przegrał. W momencie, kiedy Fox ogłaszał, że Joe Biden wygrał w Arizonie, trzeba powiedzieć, że te liczenie głosów było na takim etapie, że trudno było to powiedzieć jednoznacznie. Foxowi udało się wyprzedzić inne amerykańskie media, ale było to zagranie wyjątkowo ryzykowne. I mimo że później okazało się, że rzeczywiście Biden wygrał w Arizonie, to pracownicy odpowiedzialni za tą decyzję już w Foxie nie pracują. Ktoś zdecydował, że zaryzykowali zbyt dużo, przedwcześnie ogłaszając, że Trump przegrał. Dla Donalda Trumpa był to wtedy akt zdrady. Fox okazał się nielojalny wobec prezydenta, prezydent bardzo ostro zaatakował stację i zaczęło się dziać coś, co dla kierownictwa stacji było bardzo niepokojące. Zaczęli uciekać im widzowie w kierunku bardziej radykalnych telewizji, takich jak O A N N czy Newsmax. W związku z tym zamieszaniem i z tym negatywnym P R-em, który powstał dla Foxa po tej decyzji o ogłoszeniu wyników w Arizonie, Fox musiał coś zrobić, żeby odzyskać wiarygodność w tym prawicowym elektoracie, który jest naturalną widownią tej stacji. I jednym z elementów odzyskiwania tych utraconych zasięgów telewizyjnych było otwarcie drzwi dla wszystkich tych, którzy kwestionowali wynik wyborów, mówiąc między innymi o udziale firmy Dominion w fałszowaniu wyborów. I w ten sposób Fox stał się taką tubą, przez którą ten przekaz o negatywnej roli Dominion w wyborach poszedł w świat i w amerykański eter.
Dlatego kiedy już minęło całe to zamieszanie wokół wyborów, a firma Dominion wciąż zmagała się z negatywnymi skutkami tej historii, zdecydowała się ona wytoczyć proces o zniesławienie stacji Fox News. Ten proces był o tyle trudny, że w jego ramach firma Dominion musiała udowodnić nie tylko sam fakt, że na antenie Fox News pojawiły się nieprawdziwe informacje na ich temat, ale że stacja Fox News i jej pracownicy doskonale wiedzieli, że te twierdzenia są nieprawdziwe, a mimo to pozwolili wybrzmieć im na antenie. W tym celu, w ramach czynności poprzedzających właściwy proces, prawnicy firmy Dominion uzyskali wgląd w wewnętrzną korespondencję pracowników stacji Fox News i zdecydowali się sporą częścią tych dokumentów podzielić z szerszą publicznością i z tej korespondencji dowiedzieliśmy się nie tylko o tym, co mogliśmy podejrzewać, że część pracowników stacji Fox News nie wierzyła w to, że doszło do jakichś fałszerstw, ale dowiedzieliśmy się również na przykład, że taka największa gwiazda stacji Fox News, czyli Tucker Carlson, dziennikarz, komentator, który pomógł Donaldowi Trumpowi osiągnąć wyborczy sukces, tak naprawdę nienawidzi Donalda Trumpa i mówi o tym, że nie może się doczekać, kiedy nadejdą takie czasy, że już nie trzeba będzie relacjonować posunięć Donalda Trumpa. Tak mówił Tucker Carlson, gwiazda prawicowych mediów, no i oczywiście gwiazda również w elektoracie samego Donalda Trumpa. To wszystko spowodowało, że Fox News zaczął rozważać zakończenie tego procesu, zanim on się na dobre rozpocznie, bo wielu ekspertów wskazywało, że stacja nie wygra tej sprawy, że będzie niemal niemożliwe do udowodnienia, że nie zniesławili świadomie firmy Dominion. Mało tego, stacja musiała liczyć się z tym, że ten proces będzie trwał długo, że odkrycia takie jak ta wewnętrzna korespondencja pomiędzy pracownikami stacji będą stanowiły taki doskonały posiłek dla amerykańskich mediów, będą szeroko komentowane, będą uderzały w wizerunek stacji. Mało tego, wiele wskazywało na to, że przed sądem staną najważniejsze osoby z kierownictwa stacji, w tym Rupert Murdoch, właściciel Fox News, czego oczywiście stacja chciałaby za wszelką cenę uniknąć. No i właśnie to, a nie żadna moralna refleksja o tym, że stacja postąpiła dobrze lub źle, spowodowało, że Fox zgodził się na tą ugodę z firmą Dominion wartą blisko osiemset milionów dolarów, a więc prawie połowę tego, czego Dominion od Foxa się domagał. Niedługo po tym, jak dowiedzieliśmy się, że procesu pomiędzy Foxem a Dominion nie będzie, dowiedzieliśmy się jeszcze czegoś. Pojawiła się w ostatni poniedziałek informacja, że Tucker Carlson, gwiazda stacji, nie poprowadzi swojego kolejnego programu, a poprzedni program piątkowy był jego ostatnim. Krótko mówiąc, Tucker Carlson został wywalony z Fox News I to bez możliwości pożegnania się z publicznością. Szczegółów oczywiście zbyt wielu nie znamy, ale z rozmaitych przecieków wynika, że Tucker Carlson był tą decyzją mocno zaskoczony. Nikt nie informował go wcześniej, że takie próby usunięcia go ze stacji są podejmowane. Z oficjalnej komunikacji Foxa nie dowiedzieliśmy się specjalnie wiele. Oczywiście Tuckerowi podziękowano za jego nieocenione usługi na rzecz stacji, no i poinformowano publiczność, że drogi Fox News i Tuckera Carlsona się rozeszły. Kilka dni później sam Tucker Carlson nagrał wideo, które umieścił na Twitterze. Te wideo zostało wyświetlone ponad dwadzieścia milionów razy do tej pory. Ale jeżeli ktoś z was spodziewa się, że z tego właśnie wideo dowie, dowie się więcej o tym, dlaczego Tucker Carlson zniknął z Fox News, niedoczekanie wasze. Niewiele z tego nagrania wynika. Tucker Carlson dzieli się rozmaitymi przemyśleniami na temat ludzkości przez około dwie minuty, ale o szczegółach swojego rozstania ze stacją nie mówi nic. A to wydarzenie, zwolnienie Tuckera Carlsona, to jednak w świecie amerykańskich mediów małe trzęsienie ziemi, bo Tucker Carlson to była w ostatnich latach największa gwiazda Fox News, jeden z najchętniej oglądanych komentatorów. Jego program gromadził około trzech milionów widzów i zawsze, kiedy podaję tą liczbę, wydaje się części odbiorców, że to nie jest aż tak dużo. Przecież Stany Zjednoczone to ponad trzysta milionów mieszkańców, cóż to jest trzy miliony widzów? No tak, to jest trzy miliony widzów, ale to jest trzy miliony widzów z tego najtwardszego, bazowego elektoratu republikanów. Dokładnie tego, który chodzi głosować chociażby w republikańskich prawyborach. To, w jaki sposób postrzega świat te trzy miliony widzów Fox News, rzutuje w konsekwencji na to, w jaki sposób rozwija się i gdzie zwraca się Partia Republikańska. Dlatego wpływ Tuckera Carlsona na Partię Republikańską w ostatnich latach był trudny do przecenienia. Bardzo uważnie słuchał go sam Donald Trump i często wydawało się, że to, co Tucker powie w swoim programie, może mieć ogromny wpływ na decyzje polityczne Donalda Trumpa. I nie tylko Donalda Trumpa. Niektórzy wskazują chociażby na wpływ Tuckera Carlsona na gubernatorów poszczególnych stanów. Na przykład Tucker Carlson wspomniał kiedyś, że Greg Abbott, gubernator Teksasu, mógłby przecież zmobilizować Gwardię Narodową, żeby skuteczniej poradzić sobie z napływem nielegalnych imigrantów. I co zrobił Greg Abbott? Ano właśnie, dokładnie zmobilizował Gwardię Narodową. W innym przypadku mówi się o odpowiedzialności Tuckera Carlsona za niesławną akcję gubernatora Florydy Rona DeSantisa, który samolotem wysłał nielegalnych imigrantów do Martha's Vineyard, na wysepkę, na której lubią spędzać czas amerykańscy liberałowie. O tej akcji mówiłem kiedyś szerzej w odcinku podcastu. Podobno inspiracją dla tej sytuacji również były słowa właśnie Tuckera Carlsona. Był to więc człowiek o trudnych do przecenienia wpływach na politykę republikańską w ostatnich latach. Karmił tych swoich wyborców rozmaitymi teoriami spiskowymi, często unikając odpowiedzialności za to, co im przekazuje, podając to w takiej formie pewnej wątpliwości, informacji, które krążą w przestrzeni publicznej, które mogą być prawdziwe lub nie, ale są ciekawe i warte przeanalizowania. Tak to często Tucker Carlson podawał, a wyborcy słuchali. No i oczywiście w ostatnich miesiącach bardzo często Tucker Carlson pojawiał się w rozmaitych medialnych relacjach za sprawą swojego podejścia do toczącej się wojny na Ukrainie. Tucker Carlson był zdecydowanie negatywnie nastawiony do Ukrainy. Z kolei o Rosji wypowiadał się z pewnym uznaniem, powtarzał tę teorię o tym, że to NATO sprowokowało Rosję. Wskazywał na to, że rzeczywiście Amerykanie mogli mieć te laboratoria biologiczne na Ukrainie. Pokazywał, że Joe Biden stara się wciągnąć Stany Zjednoczone do wojny z Rosją, która przecież może skończyć się konfliktem nuklearnym i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli wydaje wam się, że coś tutaj współbrzmi z rosyjską propagandą, to nic w tym dziwnego, bo sama rosyjska propaganda uznawała, że to, co mówi Tucker Carlson, jest bardzo zbliżone do tego, co próbuje przekazać światu. Tucker Carlson był bardzo często cytowany w rosyjskich mediach. Można zaryzykować tezę, że był to najchętniej pokazywany amerykański dziennikarz w rosyjskich telewizjach. Zresztą, kiedy stracił pracę w Fox News, Rosjanie pospieszyli z propozycjami pracy, nawet sam Sołowiow zaproponował mu pracę w Rosji Adin. Tutaj mała dygresja. Jeden z redaktorów, z którym ostatnio rozmawiałem w radiu, zapytał mnie, czy to może oznaczać, że Tucker Carlson już będąc na antenie Fox News brał jakieś pieniądze od Rosjan. Muszę przyznać, że wydaje mi się to bardzo mało prawdopodobne, a tego rodzaju oskarżeń raczej nie powinno się rzucać bez twardego materiału dowodowego. Natomiast trzeba też pamiętać, że poglądy, które głosił Tucker Carlson, były nie tyle poglądami Rosjan, czy nie tyle powtarzał je za rosyjską propagandą, co są to po prostu poglądy części elektoratu republikańskiego, tego najbardziej izolacjonistycznego elektoratu, który dodatkowo często uważa, że Stany Zjednoczone są takim samym mocarstwem jak każde inne, starają się realizować swoje interesy. Podobnie działa Rosja i w związku z tym Stany Zjednoczone i Rosja nie powinny wchodzić sobie w drogę bez potrzeby. Tucker Carlson podzielał tego rodzaju pogląd na świat, czy szczerze, ano tego już się nigdy nie dowiemy. Przypominam, że z tych ujawnionych elementów wewnętrznej komunikacji Foxa wynika, że Tucker Carlson nie zawsze mówił na antenie dokładnie to, co myślał.
A czy to ujawnienie hipokryzji Tuckera Carlsona go pogrzebało? Czy ono rzeczywiście było powodem zwolnienia z Fox News? A może to stacja chce się odciąć od przeszłości po tej aferze z Dominionem i elementem odcięcia się od przeszłości jest właśnie pozbycie się Tuckera Carlsona? Tego nie wiem, natomiast jeżeli nawet stacja planuje zrobić coś w tym rodzaju, to musi to robić ostrożnie. dwa tysiące dwudziesty rok pokazał, że nawet jeżeli w Fox News nie brakuje ludzi, którzy chcieliby się pożegnać z Donaldem Trumpem, to muszą oni być bardzo ostrożni, żeby nie pożegnać się jednocześnie z wyborcami Donalda Trumpa, którzy stanowią spory procent widowni Fox News. Natomiast sam Tucker Carlson, jeżeli już rozważamy powody jego zwolnienia, miał jeszcze inny poważny problem. Abby Grossberg była producentka Fox News i programu Tuckera Carlsona, wytoczyła cywilny proces Tuckerowi i Foxowi, dowodząc, że w zespole tworzącym program Tuckera Carlsona panowało bardzo toksyczne dla kobiet środowisko, że sam Tucker wypowiadał się w sposób dla kobiet krzywdzący, a tego rodzaju oskarżenia w stacji Fox News wybrzmiewają bardzo mocno. Oczywiście przez media tego rodzaju spraw przewaliło się ostatnio sporo, no ale należy pamiętać, że Fox to jest stacja, z której w niesławie po oskarżeniach o molestowanie odchodził chociażby jej założyciel Roger Ailes. Jeżeli chcielibyście bliżej poznać tą historię, to serdecznie polecam serial Na cały głos z Russellem Crowe'em. Tam zostało to bardzo dokładnie przedstawione. Może więc być i tak, że w momencie, kiedy pojawiły się tego rodzaju zarzuty, dodatkowo, to stacja Fox News stwierdziła, że o wiele lepiej z punktu widzenia wizerunkowego będzie minimalizować straty już teraz i pozbyć się Tuckera Carlsona zawczasu. A co dalej wydarzy się z Tuckerem Carlsonem? Cóż, przy tak dużej rozpoznawalności pewnie gdzieś się odnajdzie. Nie wiem, czy będzie to telewizja, bo drugiej telewizji o takich zasięgach jak Fox News oczywiście znaleźć mu się nie uda. Dodatkowo nie wiemy, co było w umowie pomiędzy Foxem a Tuckerem. Możliwe, że są tam jakieś zapisy o zakazie konkurencji, które na najbliższe lata mogą mu utrudnić podjęcie nowego zajęcia, ale w internecie amerykańscy konserwatyści mają się dobrze i myślę, że również dla Tuckera Carlsona miejsce się znajdzie. Jak już wspominałem, te jego refleksje, które umieścił na Twitterze tuż po tym, jak zniknął z Fox News, zostały wyświetlone ponad dwadzieścia milionów razy. To pokazuje, że ochota do tego, by oglądać Tuckera Carlsona amerykańskiej prawicy nie minęła. Fox News zapewne też sobie poradzi. W Foxie udawało się już kreować gwiazdy, później zwalniać te gwiazdy, albo te gwiazdy odchodziły z jakichś innych przyczyn, że nie przypomnę tylko Glenna Becka i Billa O'Reilly, więc wydaje się, że z taką widownią, jaką Fox posiada, wykreowanie jakiejś nowej gwiazdy nie będzie aż tak trudne. Możliwe zresztą, że stacja szuka jakiegoś pomysłu na złagodzenie przekazu i dlatego Tucker Carlson nie do końca im w tej nowej formule odpowiadał. Zwrócę tutaj uwagę na mało widoczną w Polsce historię. Ze stacji oprócz Tuckera Carlsona w ostatnich dniach zniknął również Dan Bongino. To nie jest gwiazda na taką skalę jak Tucker, ale to również popularne nazwisko wśród amerykańskiej prawicy. On został usunięty w bardzo prosty sposób, to znaczy nie przedłużono mu po prostu umowy. No dobrze, to jeszcze jedno ważne pytanie, czy to, że Fox News pozbył się takich ludzi jak Tucker Carlson czy jak Dan Bongino, oznacza, że ta polaryzacja, którą obserwujemy w Stanach Zjednoczonych, w jakiś sposób wyhamuje, że ona będzie teraz mniejsza? Osobiście uważam, że tak nie będzie. Wrócę jeszcze raz do tej sytuacji po wyborach w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy Fox zdecydował się ogłosić, że to Joe Biden wygrał w Arizonie. Początkowo też nie poparł tych twierdzeń Trumpa o sfałszowanych wyborach. To wtedy widzowie Fox News odwrócili się od tej stacji w kierunku tych kanałów, które prezentowały bardziej radykalną wizję. A więc nawet jeżeli Fox News z ostrożności procesowej być może będzie chciał teraz nieco złagodzić przekaz, to należy pamiętać, że z drugiej strony będą musieli się bardzo postarać, żeby nie stracić tego radykalnego elektoratu Donalda Trumpa spod znaku MAGA, bo jeżeli odejdą zbyt daleko w kierunku centrum, może się okazać, że widownia pójdzie sobie gdzie indziej. Czeka ich więc jeszcze, czeka ich więc takie balansowanie na linie, a należy pamiętać, że gdzieś w toku tej kampanii prezydenckiej, która już powoli się rozpędza, może się okazać, że kandydatem republikanów znowu będzie Donald Trump, czy to się Fox News podoba, czy nie podoba, i wtedy oni znowu będą musieli zacisnąć zęby, niezależnie od tego, co myślą, i pójść za nim, bo dokładnie tam pójdą ich widzowie. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za zainteresowanie, z jakim przyjęliście poprzednie odcinki po amerykańsku. Jest mi niezmiernie miło, że mimo tych przerw, które się pojawiły, że mimo mojej nieobecności z tym podcastem przez kilka miesięcy, wciąż chcecie słuchać o amerykańskiej polityce. Bardzo szybko wróciliście do słuchania podcastu po amerykańsku. Oczywiście tych z Was, którzy nie subskrybują podcastu, zachęcam, byście to zrobili. Można to zrobić również na YouTubie. Link dla ułatwienia zostawiam w opisie, bo wiem, że ten YouTube'owy kanał po amerykańsku jak na razie dosyć trudno znaleźć. Przypominam o książce Ameryka Dom Podzielony. Link również pozostawiam w opisie. No i cóż, życzę udanej reszty majówki i obiecuję, że gdzieś w przyszłym tygodniu pewnie pojawi się kolejny odcinek po amerykańsku. Do usłyszenia.